Z nami jest szkoleniowiec Sokoła, pan Hubert Błaszczak. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, przegrywamy wysoko z Chojniczanką u siebie 1-4. Jak pan oceni to dzisiejsze spotkanie?
Spotkanie przede wszystkim na pewno nie należało do idealnych, tak? Po pierwsze, szybko trzy strzelone bramki przez Chojniczankę, bo do 25 minuty trzy bramki zdobyli. To jest tak naprawdę bardzo zły początek meczu, który ustawia tak naprawdę mecz na całe kolejne 65 minut, więc daleki od ideału. Natomiast jeśli miałbym gdzieś tam zwrócić uwagę zarówno na nasz zespół, jak i zespół Chojniczanki, gratulując jednocześnie Chojniczance tego zwycięstwa, to powiedziałbym, że to nie my zagraliśmy słabo, a Chojniczanka po prostu zagrała bardzo dobrze. Oczywiście nie wystrzegliśmy się błędów indywidualnych, no bo bramka w pierwszej minucie już ze stałego fragmentu gry to jest po raz kolejny gdzieś tam olbrzymi, olbrzymi cios dla chłopaków gdzieś tam, więc to jest bardzo istotne, żeby zwrócić uwagę na błędy indywidualne, ale też podkreślić to, że nasi zawodnicy, moi zawodnicy od pierwszej do 90 minuty na pewno ambitnie starali się, żeby ten wynik był dużo bardziej korzystny, tak? Gdzieś tam szukaliśmy swoich szans. Możemy teraz oczywiście podkreślić to, że kto wie, jakby ten wynik się ułożył, gdybyśmy my strzelili bramkę na 2-1, bo super sytuację miał Gian Mendes przy stanie 2-0 dla zespołu z Chojnic. Przy sytuacji, kiedy przegrywaliśmy 3-0, super sytuację ma Kuba Żyznowski, żeby jeszcze dać impuls przed zejściem do szatni, więc oprócz tego po raz kolejny szwankowała skuteczność z przodu, bo z tak dobrym zespołem, jakim jest Chojniczanka, dobrze zorganizowanym, stworzyć sobie tak dwie klarowne sytuacje do przerwy, po prostu coś wpaść musi. A oprócz tego no na pewno musimy lepiej grać po raz kolejny w defensywie, tak? Chłopaki próbowali, starali się, tak jak mówię, nakreśliliśmy plan taktyczny w przerwie, gdzie myślę, że było widać, wszyscy to widzieli, że ambitnie walczyli do samego końca, ale wynik, tak jak pan podkreślił, idzie w świat, przegrywamy wysoko, przegrywamy 4-1 i musimy pogratulować po prostu zespołowi gości jeszcze raz zwycięstwa zasłużonego moim zdaniem, bo po prostu był to zespół bardziej dojrzały, doświadczony, a który w tej walce wręcz nam nie ustąpił ambicją i gdzieś tam, mówię, charakterem, więc zasłużenie wygrywają. My natomiast głowy nie spuszczamy, musimy wyciągnąć wnioski i na bazie dobrych rzeczy budować się już pod kątem meczu z Kaliszem.
Można powiedzieć, że wróciły stare demony, bo znowu tracimy bramkę po stałym fragmencie gry. Natomiast już po tym pierwszym rzucie rożnym krzyczał pan do swoich zawodników chyba koncentracja, że tak jakbyśmy, nie wiem, czy źle weszli w mecz, czy chłopacy nie może zapewne się poczuli na tle silnego rywala.
Ciężko wyrokować, czy to jest złe wyjście mecz. Rzeczywiście, no, krzyczałem, wiadomo, to jest stały fragment, chcemy dobrej organizacji gry, chcemy, żeby taki stały fragment został szybko wyjaśniony, a niestety z pierwszego wychodzi drugi rzut rożny.
No i dostajemy gonga, więc oczywiście chcemy, żeby zespół jak najlepiej wchodził w mecz, ale ciężko teraz powiedzieć, czy to po prostu był brak koncentracji, czy po prostu złe ustawienie strefy, czy przegrany pojedynek 1 na 1 gdzieś tam, bo zawodnicy niektórzy szli w kontakt również ze strzelcem bramki, więc tak jak mówię, ciężko powiedzieć, co gdzieś tam zawiniło od pierwszej minuty, że tak szybko straciliśmy bramki, ale myślę, że ten zespół po prostu cały czas się budując będzie grał dość nieregularnie i my musimy być przygotowani na taką sinusoidę wznoszącą i sinusoidę, która gdzieś tam spada, tak? No bo tak jak gdzieś tam tydzień temu my fajnie weszliśmy w mecz w Grodzisku, tak dzisiaj Chojniczanka weszła w ten mecz, a to po prostu pokazuje, że pomimo wielu dobrych naprawdę już fragmentów jeszcze jesteśmy nieregularni, a ta regularność może przyjść tylko poprzez pracę, poprzez dobry okres przygotowawczy w zimie, gdzie tego czasu będziemy mieli dużo, dużo więcej, żeby pewne schematy, pewne założenia wypracować i nadrobić braki i defekty tu, gdzie mamy duże rezerwy, a jest jeszcze wiele, wiele, wiele takich rzeczy, których naprawdę poprawić nie tyle co możemy, ale musimy.
Przed nami wyjazdowe spotkanie jeszcze w tym roku z KKS-em Kalisz. Tu chciałem wrócić jeszcze do dwóch naszych poprzednich wyjazdowych spotkań i pogratulować zwycięstwa w Grodzisku i cennego remisu w Garbarni, gdzie drużyna naprawdę wyglądała bardzo dobrze i chyba to jest taki cień nadziei, że z tego Kalisza wcale nie musimy wrócić bez punktów.
Oczywiście, zgadza się. To samo powiedzieliśmy sobie w szatni zaraz po meczu, pomimo tego, że przegraliśmy, że to, co już za nami, ten mecz z Chojnicami już idzie do przeszłości. Oczywiście wyciągniemy tylko wnioski, obejrzymy materiał wideo, przeanalizujemy błędy. Natomiast to, co teraz liczy się już tylko Kalisz, mecz w Kaliszu, który będzie kończył ten sezon i będziemy chcieli w meczu w Kaliszu oprócz tego, tak, przepraszam, w koniec roku i tak naprawdę nawet nie rundę, bo przecież to już jest druga runda, ale koniec roku.
Rundę. Na razie sezon jeszcze nie. Tak jest już.
Więc ten mecz będzie kończył nasze zmagania w roku 2021 i będziemy chcieli w Kaliszu zaprezentować się ponownie dobrze. Tak jak Pan wspomniał, tak jak to było w meczu w Krakowie z Garbarnią, czy w Grodzisku Mazowieckim. Podobnie jak wieloma naprawdę fragmentami prezentowaliśmy się tutaj, oczywiście z lepszą skutecznością z przodu i z większym, że tak powiem, też z większą skutecznością z tyłu po prostu.
To dziękuję i życzę punktów w Kaliszu.
Dziękuję.